Siemanko wszystkim. Dzisiaj będzie prezent, <clears throat> tak jak już patrzyliście pewnie w opisie, z prezentów świątecznych. <clears throat> Jak możecie słyszeć, mam trochę chrypy. Po chyba pierwszym dniu świąt już mi się zaczęła ta chrypa, no niestety. Ale tak, przejdźmy do tych prezentów moich świątecznych. Jedna osoba pod... podprowadzi... <laughs> E, nie, to jest może złe słowo. <clears throat> Dała mi pomysł, abym zrobił prezent jakby z tymi właśnie, co dostałem na święta. Mówię, no czemu nie, tak? Można zrobić. Więc jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i poproszę o obserwację. Tutaj takie skarpetki z Forefa. Coś mi się wydaje, że chyba od mamy. Tutaj taka koszulka. Chyba od brata. Mi się podoba. Coś. Tutaj też jakaś koszulka. No i tutaj spodenki w Shreka. Nie wiem, czy tam dobrze widzicie. Raczej tak. Spodenki w Shreka od mojej siostry i no to jest komplet, tak? Nie możecie sobie zobaczyć, co to znaczy po angielsku. Dobrze. I to jest tyle z takich rzeczy poza słodyczami. Jeszcze taki misiek, zapomniałem o nim. Też raczej od mamy dostałem. I teraz e, nie zdziwcie się, ale ja prosiłem moją rodzinę, nie dajcie mi żadnych słodyczy, bo ja nie chcę ich słodyczy. No i zaraz zobaczycie, że dali mi bardzo mało słodyczy. Żeby trochę przy, przywrócić tych świąt, to założyłem czapkę. A teraz proszę zobaczyć na te słodycze. O, proszę bardzo. Mi po prostu... Mi się chce wymiotować normalnie od tego. No to jest tak dużo, że no... Nie wiem. Tak widać, że jest mało, ale tutaj są ptasie mleczka, czekolada to jest dwa, cztery, osiem, więc... No dużo tego jest. Ciastek jest chyba za cztery, Raffaello, Nutella, orzeszki. Dużo, dużo tego jest. Dobrze. Mam nadzieję, że podobał, mam nadzieję, że podobał wam się film. Tak jak już mówiłem, zostawcie lajka, yy, ops, komentarz, kom, za komentarz też się nie obrażę. I do następnego filmu. Cześć.